Witam was widzowie w kolejnym vlogu. Jak widać, będziemy rozsiewać dzisiaj nawozy. Mocznik pod kukurydzę. Tata będzie zapinał zaraz opryskiwacz, tam odczepia odważnik w tej chwili. Wrzucił mi 500 kg mocznika. Zaczepia opryskiwacz i będzie pryskał od drutowca. Stanowisko po łące, można nazwać nieużytkiem. Trwały użytek zielony. No i co? I trzeba popryskać od drutowca. Nie patrzyliśmy, czy jest, no bo można byłoby zakopać parę kartofli w paru miejscach na polu, odkopać za jakiś czas i by było widać, czy w kartoflu jest drutowiec, czy nie. No trochę za daleko wyjechałem. Rozsiewacz sypie na 24 metry. Sypiemy około 200 kg na hektar mocznika. Pod korzeń, później jeszcze w podsiewacz pójdzie NPK. 250 kg na hektar. 10 na godzinę sobie lecimy. Już parę lat sieję tym rozsiewaczem, to mniej więcej wiem, co, gdzie i jak w nim ustawić. No wiadomo, że co do kilograma to nie trafię, no to nie jest jakiś tam rozsiewacz z GPS-em, jest to rozsiewacz Agromet Brzeg. Patrzę, czy sypie. Tylko się zatrzymam, pokażę zestaw. Najpierw zobaczymy, jak tu gęsto nasypane. Kurde, prawie wcale nie widać. Nie no, jest coś.
Jest, na śladach najlepiej widać. Później będziemy mieszać to z ziemią, bo ten oprysk trzeba zmieszać z ziemią, żeby on zaczął działać. Nie wiem, jak on działa, jakiś gaz wytwarza czy co, że ten drutowiec wychodzi na ziemię, znaczy na powierzchnię i ginie. Coś tu sieje. Wkurza mnie tylko to, że jak jadę, to co jakiś czas muszę wajchę do tyłu popchać, bo kabina się buja i opada mi. Lecimy najpierw dookoła. Siejemy jak z GPS-em, najpierw dookoła, oznaczymy sobie pole. Najdłuższy przejazd, a później będziemy jechać już tu od drogi w tamtą stronę. Staram się trzymać te 1800 obrotów na silniku, żeby te 540 na wałku było. Pole zarówno jeszcze nie jest, no ale pójdzie agregat, trochę porówna. Mocznik fajny w tym roku dostaliśmy, bo w tamtym roku, 2 lata temu, w tamtym roku nie sieliśmy mocznika. 2 lata temu jak przyjechał, to była taka kasza na dole, tak gdzieś z tyle, i jak to wleciało do siewnika, to później lecieć nie chciało, zakleiło na dole go, te otwory. Trzeba było tam drutem, prętem szmyrać. Dobra, wyjedziemy sobie na łąkę. Hydrauliczna zasuwa, fajna sprawa. Trochę za blisko jadę. O, łąka dostanie. A kurzem strzeliło po oczach.
To jeszcze się liście palą spod drzew. Przejeżdżamy teraz na tamtą stronę, tam jest najdłużej. Sprawdzimy teraz mojego GPS-a, którego mam w głowie. Lecimy 24 kroki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, 23,5 kroka. Czyli powinno być te 24 metry. Może z lekkim zakładem. Zakupiliśmy tonę mocznika na tutaj pod kukurydzę 4 hektary. Tonę NPK. Tu z mocznika jeszcze 200 kilo powinno zostać. To posieję gdzieś po łąkach. Się nie zmarnuje oczywiście. NPK pójdzie w podsiewacz, tak jak mówiłem wcześniej. I saletra na łąki. Dlaczego saletra na łąki, a nie PIK? Fosfor i potas. Dlatego, że no mamy suszę, tak? Jest susza, miesiąc bez deszczu u nas. Jak wstawiałem film z prezentacji lawety, no to wtedy ostatni raz padało, można powiedzieć. Kamienie do pozbierania. No a PIK to jest nawóz, który on długo działa. Także podgonimy trawę saletrą. Wiadomo, że trawy to trawy motylkowe, takie jak koniczyna, lucerna. One biorą azot z powietrza, nie potrzebują dużo azotu. No ale za to te inne rajgrasy i nie rajgrasy no potrzebują trochę tego azotu. Nie będę dużo sypał, nie ma sensu moim zdaniem, no bo sypanie nawozów w taką suszę, no to mija się z celem. I tak będę czekał na deszcz, zanim tą saletrę posieję.
No i tam nie wiem, może mnie skarcicie w komentarzach, że co ty gadasz, co ty pieprzysz itp., no ale to jest moje zdanie. Nie będę siał nie wiadomo ile nawozu, żeby zrobić 3 bele więcej na hektarze. No bo ładować, no nawozy kosztują, tak? Kupiliśmy 5 ton nawozu i ponad 7000 wydaliśmy w to. To ja za te 7000 wolę sobie gotowych bel kupić i się nie napracować, nie myśleć, czy coś urośnie, czy straciłem, czy coś na tym ugrałem. Kupuję sobie gotowe bele i karmię. Sypiemy kolejną 500. Skończyłem tam sobie w pewnym miejscu. W sumie to prawie całość przeleciałem, ale będę jeszcze raz po tych samych śladach leciał, bo mam ustawione na saletrę i nie chciałem już przestawiać. A mocznik objętościowo jego więcej, trochę grubszy, no to myślę, że to 2 razy mniej leciało, tak na logikę rzecz biorąc. Ojejku, coś mi... O, jest. Trzeba będzie nowe gumki tutaj porobić, bo już z biegiem czasu się zniszczyły.
Chcę renowację dla tego rozsiewacza zrobić. Już jak ten garaż tam pobudujemy, warsztat, wstawić go, dać to, nie wiem, czy do piaskowania, czy to wszystko drzeć szczotą, flexem, odmalować go, no bo nie jest to zły rozsiewacz. Wiadomo, że tam trochę lat ma. Jeszcze jakby jedną nadstawkę dorobił gdzieś z blachy, to by 1,5 tony do niego wchodziło śmiało. Dobra, tak jak mówiłem wcześniej, lecimy po tych samych śladach. Dwójeczka na żółwiu. 10 na godzinę. 540. Wałeczek. I cyk. Poszli. Tak jak myślałem, że mi wyjdzie cały rozsiewacz na 4 hektary, tam jest 500 kilo. Znaczy cały nie był, jak było widać, tam trochę zostało. Gdzieś około 100 kilo, 150. Ale wolę przesiać dwa razy po tym samym, niż ma mi gdzieś zabraknąć w którymś miejscu. A tak jak wcześniej mówiłem, no już sieję trochę tym rozsiewaczem, to wiem, jak go ustawić. Był ustawiony w tamtym roku właśnie na saletrę. Ta ziarnistość jest trochę inna, grubszy jest ten mocznik, jest go objętościowo więcej, tak, więc tak jak mówiłem, wychodziło mi, że tak jak mówiłem, nie? Bo jak ja mówię, to ja mówię, jak mówię, to ja wiem. Każdy ma tam te swoje techniki, prawda? My też nie siejemy tyle nawozu, żeby te wszystkie dawkowania tak sobie mieć już precyzyjnie ułożone. A tyle co ja paliwa tutaj spalę na te 4 hektary, żeby takim rozsiewaczem na 24 metry co sypie przesiać, to jest śmiech na sali. Jeszcze CRS-em. Tak to jak 60 pali.
Ogólnie Ceres to jest good machine. Do takich prac jak nawozy, jakieś prace załadunkowe, zwinny, mały, ciężki, prawie 5 ton waży. Z tym turem i z obciążnikami w kołach na pewno waży 5 ton. Kiedyś pojadę do znajomego na wagę i go specjalnie dla was zważę. Ale jeszcze nie wiem kiedy, ja znajdę czas. Zaraz się siano kosy zaczną, czy zaraz? Dopiero pola się zielone robią. Dobra, kończymy tutaj. Może, ojejku, dogram jeszcze coś z pryskania. Też tak nie chcę się kręcić po tym polu jak tata pryska, no bo wiadomo, środki ochrony roślin to drażniący temat dla dróg oddechowych, pokarmowych, BHP, ITP. Także robimy tutaj cięcie. Jankę spryska. Te lance to się pourywają zaraz na tej oranicy. Trzeba dorobić na końcach belki takie ograniczniki, że jak w ziemię przeryję, to żeby tymi końcówkami po ziemi nie szło. Bo jest tam taka blacha krótka, ale nie zabezpiecza tych końcówek, rozpylaczy. Kurde, wieje. Nie wiem, czy się będzie słychać. Stoją dwie maszyny. Black and white. Cieknie z Aresa z tego siłownika. Na dole uszczelniacz poszedł. Ale jak kupiliśmy, to był porysowany strasznie ten siłownik. Ten jest zgięty, a ten jest porysowany. Trzeba będzie to zrobić. Szkoda oleju trochę. No a kapie dość ostro. Wlewamy dwudziesteczkę do Aresa, co by dużo nie spalił. Ile wlejesz, tyle spali. Jak dużo mu nie wlejesz, to ci dużo nie spali. Proste, nie? Logika. Palimy maszynu, zaczepiamy maszynu. Maska osrana przez ptaki. O Jezu, jaka tu gorączka. O masakra. A ile robactwa się pobudziło? Siłownik nie trzyma. W drzwiach. Poszły. Pseudomole.
Ulala mogą też powiedzieć mieszkańcy Zakopanego w dzień nawozy. No ale też z dedykacją dla was wszystkich w dzień gorącego lata jeszcze przyjdą takie czasy. Tego się trzymajmy. Jest nowy hit internetu, świetny filmik, w którym premier Mateusz Morawiecki ogrywa amerykańskiego dziennikarza w ping-ponga.
I pojechał. Mieszamy te nasze mikstury, co żeśmy tutaj dzisiaj wylewali, czyli mocznik i pyro coś tam, no ten na drutowca, oprysk. I co? I w następnym tygodniu zaczynamy siewy kukurydzy, gdzieś 25, 26 będziemy siać. Tak mamy dogadane bynajmniej z usługodawcą. Dzisiaj mamy 17 kwietnia. Jeszcze lekko ponad tydzień i będziemy siać. No u nas na Mazurach trochę inaczej się sieje, wiadomo, trzeba poczekać. Inny klimat z deczka, że tak powiem. Już widziałem, że sporo osób posiało, no ale u nas ten klimat Suwałk zmusza nas do czekania. Wczoraj jeszcze przymrozki były. Znaczy wczoraj, przedwczoraj. Wczoraj już było fajnie. Przedwczoraj przymrozki. Ale już oglądałem pogodę. Patrzyłem na internecie, to już ma być coraz cieplej. Także nie ma co czekać do maja. Czy do maja? No to już mamy praktycznie maj, 25, 26. To już mamy praktycznie maj. No trzeba siać, no ta wilgoć jeszcze w ziemi jest, jak widać, tu za głęboko nie robię. Tylko tyle, żeby to z wierzchu wyrównać. Jakoś nie ryć za bardzo tam w dół, nie wyciągać tej wilgoci.
No tak dla przypomnienia, no to siejemy dwie odmiany. Nie wiem, czy będziemy je mieszać razem, czy od jednej strony posiejemy jedną, od drugiej drugą, to już tata zdecyduje. On tutaj zarządza tym. I dwie odmiany, Glade oraz Dumka. W następnym roku spróbujemy Opokę i może jakąś inną jeszcze. No nie, musimy pokombinować trochę, zobaczyć te odmiany. No pierwszy rok teraz siejemy, no to nie mamy jakiegoś tam porównania, co u nas lepiej wyjdzie. Mam nadzieję, że tutaj coś urośnie.
Pięknie i aromatycznie.
Niby stanowisko po użytkach zielonych, no to powinno być dobre pod kukurydzę, ta ziemia nie jest zmęczona. Przed orką dawałem tutaj 45 ton obornika pod zaoranie, tak pod korzeń, żeby było na wiosnę, pod kukurydzę. Teraz poszło około 200 kg mocznika, później jeszcze 250 kg NPK. To powinno coś tu rosnąć.
Jesteś w trasie,
Wschody zweryfikują, jak to się mówi.
Ojej, to taka trasa nie do przejścia dzisiaj do Polski. Rzeszów, ojej, no to trasa ciężka.
I co tu więcej wam powiedzieć? No to chyba tyle będzie na dzisiaj. Ja mieszam dalej tą ziemię, żyzną glebę.
No to siódemka.
I co więcej, oczywiście zapraszam na fanpage, Instagram, Facebook, do subskrybowania kanału, jeśli jesteś nowy, dzwoneczek, jeśli chcesz być na bieżąco z filmami.
Na tą odpowiedź mogę ci powiedzieć jedną.
Łapka w górę, jeśli się podobało, jeśli nie, łapka w dół. Przeboleję. I do zobaczenia w następnym vlogu. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się. Cześć.